Witajcie. Ten, kto zrozumie ten wykład, uwolni się od wszystkiego, co go wiąże na świecie. Od nieszczęść, od kłopotów, od śmierci. Wykład dotyczy świata materialnego, materialnego i duchowego. O świecie materialnym wiecie wszystko. O duchowym myślicie, że to są jakieś dziwne rzeczy. Pokazują wam w telewizji prześcieradło i myślicie, że to jest duch. Później pokazują to w bardziej wyrachowany sposób, wyrafinowany. I wy ciągle nie wiecie, co to jest duch. Ja wam to przekażę w bardzo prosty, logiczny sposób. Otóż duch to jest wszystko to, co sobie pomyślicie, poczujecie. To jest jedyny duch na świecie, jaki jest. Ale wszyscy mają takiego ducha. I ten duch przenika do waszego ducha, czyli do waszych myśli i uczuć. I w ten sposób tworzy się chaos w waszym życiu, ponieważ duch materializuje wszystko, co sobie pomyślicie i poczujecie. Taką ma cechę. Mówi o tym Joe Dispenza i inni, jak mówią, że byli w trudnej sytuacji, połamani, tak jak on, że miał kręgosłup połamany, ale z tego wyszedł, bo sobie myślał coś. Rozumiecie? On się zamknął w swoim świecie duchowym i jego duch zrozumiał przekaz, który mu daje i został uleczony. Tak samo wy. Wasze problemy, choroby, śmierć nie mogą być uleczone, ponieważ wy korzystacie z innego świata duchowego niż tylko wasz. A w tym innym świecie duchowym jest ktoś inny, Kowalski załóżmy, i ten Kowalski ma poglądy na to, że nie można wyzdrowieć za pomocą ducha. Natomiast jak wy odetniecie się od świata zewnętrznego, co jest niemożliwe w tym świecie, w którym żyjemy, bo tak jest skonstruowany, żebyście musieli tkwić w świecie duchowym każdego innego człowieka. Zrozumcie dobrze, co ja mówię. Świat duchowy to jesteś ty, twoje myśli, twoje uczucia. Wszystko, co masz nieprzejawione, niewidzialne, to jest świat duchowy. Ten świat duchowy Kontaktuje się ze światem duchowym innych ludzi. Władze też mają świat duchowy, które wciskają tobie. Kościół ma władze duchowe, które wciskają tobie. Więc twój świat duchowy przenika inne światy duchowe. Powoduje to, jak powiedziałem, straszliwy chaos, bo świat duchowy jest twórcą wszystkiego. Ja w przeciwieństwie do innych uzdrowicieli łączę świat duchowy z materialnym i potwierdza to Biblia. Stary Testament, Nowy Testament, który mówi, z Boga wyszedł Jezus. Wyobraźnia, a, z wyobraźni, a w wyobraźni jest matka serce. O tym wszystkim daje świadectwo Jan. Rozumiecie, co to znaczy? To znaczy to, co ja mówię. Jest świat duchowy i materialny. Świat duchowy to Bóg, Jezus i Matka, a świat materialny to Jan. Całą filozofią, całą, ca-, całym celem życia człowieka jest połączenie tych dwóch światów w jedno, bo one i tak są jednym. Natomiast wy, jak pozwalacie sobie dopuszczać do waszego świata duchowego światy duchowe innych ludzi, poprzez rozmowy z nich, poprzez kontakty z nimi, rozumiecie? To ten wasz świat duchowy tworzy rzeczy, które mówicie, ja tego nie chciałem. Jak to się stało, że to jest? To się musiało stać, ponieważ ty nie wiesz, z kim się kontaktujesz i co z tą osobą robisz. Mówią wam o jakimś dziwnym przepływie energii. Ja tak nie mówię. Ja mówię, że jak Frankowi będzie się podobał mały Fiat, a tobie Wołga, to wy się nie dogadacie, ale te światy się przenikną i w tobie wywoła to konflikt. Czy Wołga jest lepsza, czy mały Fiat? Rozumiecie, co ja mówię? Każdy człowiek z waszą, ze swoją opinią wpływa na wasze poglądy, na wasz świat duchowy. I wy, chociaż odrzuce, odrzucicie to nie wiadomo jak głęboko, to w to was będzie i będzie tworzyć. Dlatego ja mogę do was to mówić, ponieważ od paru lat odciąłem się od świata zewnętrznego, mieszkam na pustelni. Chodzę na zakupy, to jest mój kontakt ze światem zewnętrznym. Robię coś dla siebie. Natomiast wy, jak uczestniczycie w życiu społecznym, to jesteście bezustannie bombardowani informacjami, myślami, czuciem To jest ingerencja w waszego ducha i nie może się wam spełnić. W zależności od tego, kto jaką ma wolę silną, czyli jak jest odporny na wpływ innych ludzi, tak mu się lepiej wiedzie w świecie, ponieważ korzysta tylko z tego, co jego duch tworzy. A jego duch tworzy w oparciu o jego postanowienie, że będzie bogaty, że będzie miał to, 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 tamto. Rozumiecie? Ale ja wam mówię coś więcej. Ja wam mówię, że jak twój duch ograniczy się do twojego ciała, do twoich myśli, to zacznie to wszystko przerabiać, te twoje myśli, uczucia nieprawdziwe, które masz ze świata zewnętrznego, i poukłada to wszystko i wtedy zaczniecie rozumować logicznie, samodzielnie. Dlatego ja mogłem zrozumieć Ewangelię, że ona nie jest po to, żebym ja nauczył się cytatów, tylko po